Witam wszystkich bardzo serdecznie przy dźwiękach pięknej koralowej muzyki. To nowy, e, nowa ścieżka dźwiękowa, którą można ustawić sobie w sklepie, w tym w lobby. A ja was zapraszam. Jest jedenastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i zapraszam wszystkich do skle- poniedziałkowego sklepu. Lecimy. Co my tu mamy? Nadal mamy bandoli-, bandolierkę. E, tak jak już wspominałem, zestaw tropikalne trepy. Tym razem nadal mamy do, do niej zbieraczek. I super helikopter z dwoma minigunami. Cudo. No i mamy asa przestworzy tym razem w sklepie. Obrotywacz Royal Air Force. Z saperką. Jakby się zgubił prawdopodobnie. Nie, nie wygląda to na spadochron, raczej na plecak. Także nie radziłbym wyskakiwać z samolotu. Do tego mamy epicki zbierak, dusza imprezy. Slurp. Mamy sterowiec aerolotnictwa. Dosyć ciekawa lotnia w zestawie. Całkiem fajnie wygląda. Zestaw aerolotnictwa. Mamy majora Minera. Uwaga, granat. Tatuaż na ramieniu. Bez plecaka. Ciekawe, co by do niego pasowało. Mamy błyszczkę. Czyli z zestawu Hyper. Całkiem przyjemna skóreczka. Aczkolwiek tysiąc dwieście uważam, że to lekka przesada. I mamy stopór. Stop topór. Rąb bez końca. No i do tego mamy uśmiechnij się. Za, za, zaśmiej się jak osioł. Innymi słowy. Nie umiem tak. I mamy szał tańca. To tylko taki skok, tak? A szkoda. Zapowiadało się dużo ciekawiej. I to jest poniedziałkowy sklep, moi drodzy. jedenastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku, poniedziałek. To jest dzisiaj w sklepie, a ja zapraszam wszystkich na kolejny odcinek. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym sklepie. Hej, hej!